To wszystko musimy sobie posprzątać. Dużo tu jest tych rzeczy. Zabieram się za tą półkę. Kopertę, siateczkę, nie wiem jak to nazwać. Angielski. Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w filmie Back to Uni, gdzie razem ze mną przygotujecie się na nowy rok akademicki. Zaczniemy sobie od posprzątania mojej szafki, w której będę trzymać moje rzeczy ze studiów. Ja już wczoraj sobie zorganizowałam, posprzątałam i powyrzucałam takie niepotrzebne rzeczy. Ja używam takiej teczki na studia, ona jest z, z Oxfordu, taka plastikowa. I tutaj miałam bardzo dużo właśnie rzeczy, nut, yy, czy to na fortepian, czy to na emisję, czy to na dyrygowanie. Miałam tutaj bardzo dużo rzeczy właśnie z tamtego roku akademickiego. I te rzeczy z tej teczki, żeby ona była praktycznie, powiedziałabym, pusta, żeby była przygotowana na Na jeszcze większą liczbę notatek i rzeczy. Więc tak, ta teczka jest przygotowana na nowy rok akademicki. Praktycznie jest tu pusta, mam tu tylko jakieś tam akordy na y, pianino, czy tam na akompaniament, więc ta teczka jest pusta. A do tej teczki wsadziłam takie, Boże, jak ona jest w ogóle ciężka. Wsadziłam y, rzeczy właśnie z tamtego roku akademickiego, bo może się przydadzą, więc tak tutaj te, tej teczki nie będę nosić na studia. Tą będę nosić na studia, więc y, ta teczka jest taka już, powiedzmy, że ona tu sobie będzie w szafce. I pokażę Wam teraz coś. To wszystko musimy sobie posprzątać. Och, dużo tu jest tych rzeczy. Muszę to wszystko wyrzucić stąd i zrobić tu porządek. Tak prezentuje się skończona pierwsza półka, którą tu mam. I tak, po tej stronie mam swoje flety, flażolety. I tutaj tak, zaczynając od początku, no to tu jest zeszyt w pięciolinie. Tutaj mam y, z harmonii ćwiczenia podręcznik. Dalej mam jakieś kolorowanki. Tutaj mam od fortepianu jakieś nutki, książki właśnie od nauki gry na fortepianie. Dalej mamy też y, na fortepian różne nuty, y, czy to kolendy, czy to jakieś inne. Tutaj jest właśnie jedna teczka, druga teczka i trzecia teczka. Zabieram się za tą półkę, powiem Wam szczerze, że no normalnie wstyd i muszę zrobić tu porządek, ponieważ pamiętajcie, czysta przestrzeń to czysty umysł i przygotowujemy się na nowy rok akademicki. Ok, posprzątałam dwie szafki i tutaj już widzieliście, co jest, a tutaj są puste zeszyty, które mi zostały jeszcze z czasów liceów chyba nawet, więc tu są wszystkie puste zeszyty. Tu są różne, to jest mój zeszyt od studiów. Tu są jakieś różne kalendarze, które mam puste. Tutaj właśnie są karty różne. Tu mamy kalkulator. Ups. Tutaj musiałam trochę przeorganizować, ponieważ tutaj właśnie mam nutki od gitary, nutki od fortepianu, z dyrygowania, jakieś od chóru, więc tutaj tak to się prezentuje. Tutaj jeszcze y, mam pamiątkę z ukończenia właśnie szkoły podstawowej i pamiątkę z ukończenia szkoły średniej. Tutaj mam długopis, z którym nie mam co zrobić, więc postawiłam go tu. Tutaj są wszystkie moje książki, reszta jakichś tam zeszytów. Tutaj mam etui swoje od... No, co ty robisz? Tutaj mam właśnie etui od mojego telefonu i tu są różne zakreślacze, ołówki, temperówka.
Tutaj jeszcze mam też ołówki. I ten, kto uczył się muzyki, czy chodził do szkoły muzycznej, czy gdzieś tam studiował muzykę, to wie, że ołówek, gumka i temperówka, no to jest podstawa jednak. Więc tak to się prezentuje. Protip dla osób, które idą na studia, czy studiują. U mnie bardzo dobrze sprawdziły się takie przezroczyste koperty, siateczki, nie wiem jak to nazwać. I tutaj jak dostaję jakieś nuty czy jakieś kserówki, po prostu wkładam sobie do tego i na przykład w, i w każdym, na każdy przedmiot na przykład mam taką jedną. Mam to podpisane, czy tam jakoś zaznaczone, że wiem, że na przykład to będzie od dyrygowania, to będzie od fortepianu i wkładam sobie to właśnie do teczek, przez co nie robi mi się bałagan i wiem, gdzie co jest. Drugą rzeczą, jaką sobie zrobimy, żeby bardziej przygotować się na nowy rok akademicki, będzie przygotowanie mojego komputera. Co mam na myśli przez przygotowanie mojego komputera? Mam na myśli, że zgram sobie wszystkie niepotrzebne rzeczy, ale jednak potrzebne, tylko niepotrzebne na komputerze, na dysk. Ja mam taki dysk z Lexara jednoterabajtowy i on mi się bardzo fajnie sprawdza. Więc teraz zgram sobie wszystkie takie, powiedzmy, nieważne rzeczy na ten dysk. Co mam na myśli nieważne, czyli mam na myśli, zgramy sobie teraz tak, filmy, które montuję na komputerze, a które nie będą mi aktualnie potrzebne, bo na przykład już są na kanale, ale może przydadzą mi się jakieś przebitki czy jakieś fragmenty, więc zgram sobie je na dysk, żeby trochę mój komputer odciążyć. Zobaczę jeszcze, jeżeli chodzi o różne notatki, które będą potrzebne, a które nie, to te, które nie są już mi potrzebne, to po prostu je pousuwam, bo jakby po co, nie? Jeżeli widzicie te wszystkie foldery tutaj yy, z filmami, to te wszystkie foldery muszę zgrać na dysk. Tak się aktualnie prezentuje. No przyznacie, że jest o wiele lepiej. Nie ma tutaj już tych różnych, nazwijmy to śmieci, które są właśnie teraz na dysku. I jeszcze muszę wyczyścić właśnie magazyn w chmurze. Dobrze, że przypomnienie mi przyszło. Witam Was w ostatnim kroku. Ostatnie, co sobie zrobimy, to przygotowanie mojego tableta. Jakiego tableta używam? Ja używam tableta Lenovo Pad P jedenaście. Chyba taki to jest model tableta. Tak on się prezentuje w etui oczywiście. I tak, czego używam do robienia notatek?
I pokażę, jak mam zorganizowane notatki, bo nie ukrywajmy, że ja najwięcej notatek robię na tablecie. Przez co, wiecie, nie muszę nosić nie wiadomo ile zeszytów, kartek i w ogóle, a jeżeli mam jakieś kartki, kserówki, czy potrzebny mi jest zeszyt w pięciu liniach, to po prostu pakuję sobie go do tej mojej teczki, którą Wam pokazywałam i wtedy zajmuje to mniej miejsca i nie muszę nosić ciężkiej torby. Okej, tak to się prezentuje. Ja aktualnie mam tu cztery semestry, czyli właśnie dwa lata moich studiów. Semestr pierwszy, semestr drugi, semestr trzeci i semestr czwarty. Teraz zrobimy sobie właśnie, dodamy sobie nowy folder. O, dodamy sobie teraz nowy folder i to będzie semestr. I to będzie semestr piąty. Tak to się prezentuje. I ja do tego jeszcze nie mam aktualnie planu lekcji, planu zajęć, więc na razie do tego semestru piątego prześlę sobie, ja do tego semestru piątego, do tego nowego mojego folderu, jaki sobie zrobiłam, aktualnie wstawię angielski, ćwiczenia i podręcznik z angielskiego, który właśnie mam w P D F-ie i przez to nie muszę nosić właśnie grubych książek na uczelnię. I myślę, że na razie będzie to tyle, ponieważ nie mam jeszcze planu lekcji. Jeżeli chodzi o to, jak sprawdza mi się ten tablet, to muszę Wam powiedzieć, że to był naprawdę bardzo dobry zakup. Jeżeli nie najlepszy zakup, jakiego dokonałam właśnie idąc na studia. Robię w nim notatki. Jeżeli potrzebuję właśnie jakiegoś P D F-a, to po prostu sobie go ściągam. Jeżeli potrzebuję zeszytu w pięciu linię, a aktualnie na przykład nie mam, nie wzięłam na przykład z domu, zapomniałam zeszytu w pięciu linię, to również sobie go pobieram i robię w zeszycie w pięciu linię notatki. Jeżeli ktoś z Was zastanawiał się nad zakupem tableta na studia, to ja mogę Wam serdecznie polecić, ponieważ to, jaką to daje wygodę, jeżeli chodzi o uporządkowanie różnych rzeczy, jeżeli chodzi o miejsce w, w torbie, w plecaku, w czym nosicie, to, to tak, ja bardzo mogę Wam polecić. Tak jak powiedziałam, ja używam tableta Lenovo Pad P jedenaście chyba i korzystam z aplikacji Nebo, która jest już wgrana w system od razu po zakupie właśnie tego tableta z Lenovo. W tej aplikacji po prostu robię notatki, bo tak jest szybko, łatwo i wygodnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, a my widzimy się już w kolejnym filmie.